Ponad stu biegaczy i czterystu rowerzystów z całego kraju stanęło na starcie zawodów organizowanych w pierwszy weekend sierpnia przez Stowarzyszenie M T B Cross i gminę Morawica. Zawodnicy mieli do wyboru różne poziomy trudności tras. Wszystkie były jednak wytyczone tak, by móc podziwiać piękno świętokrzyskiej przyrody.
Dlaczego akurat w Morawicy?
Na pewno są tu przepiękne tereny do jazdy na rowerem. Akurat można powiedzieć, że i do jazdy na rowerem, i do biegania. Akurat właśnie na taką wakacyjną imprezę nie ma tu jakichś ekstremalnych ścieżek, ekstremalnych podjazdów, zjazdów, ale śmiem sądzić, że właśnie ten teren sprawi naprawdę duży fan przy, i przy bieganiu, i przy jeździe na rowerze. Na rowerze. Jest to trasa w dziewięćdziesięciu procentach leśna. Leśne ścieżki, leśne dukty, bardzo mało asfaltu. Można powiedzieć spotkanie z przyrodą, spotkanie z przygodą.
Przed startem w sobotnie przedpołudnie biegacze wzięli udział w rozgrzewce. Wielu chwaliło pogodę, bo ciepły, ale niezbyt słoneczny dzień sprzyjał bieganiu. Uczestnicy zawodów zgodnie podkreślali, że warto i trzeba biegać.
Co daje bieganie?
O, na pewno zadowolenie, pewność siebie, bardzo, bardzo dużo pozytywnych energii, endorfiny działają bardzo, bardzo mocno.
Warto biegać?
Warto, pewnie, że tak. Poprawa z kondycji, poprawa samopoczucia. Bieganie bardzo uzależnia. No jak się raz zacznie, poczuje się ten smak e, takich na zawodach, takiej rywalizacji, e, no to później ciężko jest do tego odejść.
Dziesięciokilometrowy dystans wybrała większość zawodników biegnących w Morawicy, bo ponad sześćdziesiąt osób, zaś trzydziestu siedmiu biegaczy zdecydowało się na pokonanie półmaratonu, czyli trasy liczącej dwadzieścia jeden kilometrów. Zawodnicy startowali sprzed urzędu gminy w Morawicy, gdzie olimpijskich wyników życzył włodarz gminy wójt Marian Buras. Metę wyznaczono przy zalewie w Morawicy. Tam też wręczono dla każdego zawodnika pamiątkowy medal finishera, a dla najlepszych puchary i nagrody. Niedziela była drugim dniem M T B Cross Marathon zorganizowanym w Morawicy. Tym razem na starcie stanęli cykliści. Kilkaset zakręconych rowerowo ludzi walczyło na trzech dystansach. Najdłuższy, koronny dystans Master sto osiemdziesiąt trzy kilometry, średni to Fun czterdzieści pięć kilometrów i najkrótszy Family dwadzieścia trzy kilometry. Dość szybka, łatwa trasa tej edycji pozwoliła zawodnikom cieszyć się wspaniałymi widokami, pięknymi miejscami, a meta nad zalewem w Morawicy bez wątpienia przypomniała, że to półmetek wakacji.
Dlaczego akurat w gminie Morawica to wydarzenie po raz pierwszy?
Dlatego, że jeszcze nigdy tu nie byliśmy, a tereny, lasy są piękne, więc stwierdziliśmy, że warto pokazać ludziom z naszych okolic, którzy nawet tutaj nieopodal mieszkają, jakie mają piękne tereny.
Co to jest za wydarzenie i jaka jest jego idea?
Idea to jest po prostu propagowanie sportu, jako takiego wyjścia z domu, nie siedzenia przy telewizorze, tylko zdrowego trybu życia.
Zarówno biegacze, jak i użytkownicy jednośladów swoje zmagania kończyli w urokliwym miejscu nad zalewem w Morawicy. Na wszystkich uczestników czekały medale, a na najlepszych puchary i nagrody.